Witojcie! A tak po prowdzie, scynść Błoze, bo chciałem się z wami dzisiaj przywitać tak, jak się przódy ludzie u nos witali, kiej w pole śli, a kto inny w tym polu już robił. Dzisiaj to choćby kto w środku lata poszedł do nos hajno w pola i pojrzał w lewo, pojrzał w prawo, może gdzie ujrzy jaki jeden traktor co robi. Żywego ducha nima. Kiejby tak człowiek pot, ani by go nikt nie znalazł. Przódy jak się w pole szło, wiedziało się kozde jedno stajonko cyje jest i kto na niem robi. Bez to już z daleka się wołało: Szczęść Boże! Ach, z stajonka, cych to był z kraja, cych to był z kujca, to się odzywał i godał: dej Boże, dej Boże. Tak to się ludzie pozdrowiali, żeby to Pan Bóg tej robocie jako błogosławił i żeby się wiedło jak najlepiej, bo to każdy pole miał i każdy z tego pola żył. Dzisiaj właśnie mowa godać o tym, jak to ludzie dawni na wsi robili. No to jo, jak to jo. Poleciałem do jednej babki, do ciotki, do dziadka, do ujka, pytam się, łopowiedzcie mi, jak to dawni było z to robotą. A oni do mnie godają, te, dzisiaj na wsi to jest miasto. Nie ma krowy, nie ma kunia, nie ma świni, nie ma nic. Porę kur, loto kole chałupy i wielko mi gospodarka. Downi chałupa w chałupę były gady, było pole i robota, robota i jeszcze rozrobota. No to ja godom, no to opowiedzcie mi ta o ty robocie. A oni godają tak, słuchaj. Downi to byli my urobieni jak te burę łosły, ucojani, uflogani jak prosieta. Cy to zima, cy to lato. Prawda, że w zimę było kapkę mniej roboty, a na, od wiesny do jesieni, późnej jesieni, to było roboty nie do przerobienia. Każdy, kto ino w chałupie był, cy to mały, cy to stary, każdy musiał coś robić. Dzieci, choć były małe, nicem do szkoły posły, musiały krowę wziąć i napaść cy na jako międzo, cy na jako bermo, zeby jo napaść tak, żeby chociaż do południa była na zarto. Jak z szkoły dzieci przysły, no to tę krowę trzeba było napaść na drugi zawód. Potem to ich wysłali, żeby pilnowały gęsi, to ich wysłali, żeby narwały mlicu królom, to żeby natargały pokrzyw świniom, no ceźnie co, żeby ino w tej chałupie coś pchnąć. A i na wieczór trzeba było uząć trowy lo kunia i loty krowy. Ale jak się dzieciom nie chciało trowy ząć, to leciały galop nad Dunajec, hajno na podlądzie do chrustu, na smycki. Urwały tych smycek, bo to była taka ta witka z wierzby, co miały takie te drobniuśkie listecki.
To trza było ino zedrzyć z ty witki, roz, dwa było cało płachta pełno i ta krowa i kuj moment to zezarły. I były takie opasione jak bąki. Nieroz jajas się zdeny od tego. Bez to się go dało, ze ktoś jest łozarty jak ten kuj po smyckach. Jak w chałupie była jako babka, cy niewydano ciotka, ujek, stary kawalier cy dziadek, oni też musieli coś i robić. Bo najgorsze, co mogło być, to to, żeby ktoś i powiedział, że ktoś jest próżniok, darmozjad cy daremnik. Ciotka cy babka, a to masło uklepały, a to syr ogrzoły, a to jako skarpetkę zacerowały, no i przypilnowały gadów, przypilnowały tych młodych, tych dzieci małych, co jeszcze były, jakich paciorków ich ucyły, no coś nieco. Ujek czy dziadek to jakiś tyl zrobili do łopaty czy do wideł, a to jaką mietłę zrobili, kobiołkę naprawili, łoborę zamietli, kunia wycesali, czy krowę umyli, no aby coś i pchnąć w tej chałupie. Ale najwięcej roboty to miała gospodyni i gospodarz. Gospodyni musiała ugotować, uprać, no i tu my babka godo tak, ty, godo my dzisiaj jedna taką młodo, o rany boskie jaką urobiono, cały dzień zem prała. A jo i godom, co, tyś prała? Pralka prała, nie tyś prała. Zebyś ty widziała, ile czasie było downi robić przy praniu. No to jo godom, powiedzcie mi, jak się to to downi prało. A ona go dosłuchaj. Te najbrudniejsze poślednie łachy trzeba było wygotować w banioku na blasę. Potem trzeba było nalać wody do balijki ze studni. Ta woda musiała się do słonka zagrzać. Trzeba było wsypać ksynę sody czy scony i wszystko na procce prać, łokiez ręce chciały ulecieć. To było dopiero pranie. No i gospodyni prócz tego, że musiała zadbać o chałupę, musiała zadbać też o gospodarkę. Nie było żadnych wylęgarni, nie było żadnych tak jarmarków, jak dzisiaj, że se ktoś i pojedzie, kupi sobie dziesięć kukosek czy czego. Wszystko musiało się wylągnąć same. Cy kacka, cy gęś, cy jędyk, co ino kto miał. A jak nie było jędora w chałupie, to musiała lecieć z jędycko nieroz na koniec wsi, żeby się jędycka spasła, cy gęś, żeby się z gąsiorem spasła, żeby te jojka były pełne, żeby się coś z tego wylągło. A nieroz jak się wylągło, to się trzymało w chałupie pod stołem gęś z małymi, czy kwokę z kurcętami, bo dobrze ludzie wiedzieli, że prędzej czy później to trzeba będzie to coś z tego zjeść, a jak tego nie będzie, to będzie wielgo bida.
Gospodorz zaś, jak już przysła wiesna i pirso burza nastała, no to po pirse jak szczelił pieron w ziemię, no to już wiedział, że można się brać za robotę w gospodarce, w polu. A jak zagrzmiało, no to trzeba było się torać po ziemi, żeby plecy od roboty nie bolały. Jak już ta ziemia była zagrzona od tego pierona, tak jak go dał, no to można się brało, było brać za sionie, no to pierwy przecież łoranie, bronowanie, ceźnie jako robota. Kej kto widział jako maszynę, wszystko się robiło kujmy i nicem więcej. Kto miał jednego kunia, no to jaki, jakosi se radził, a inni, kto był bogatszy, to poro kujmy robił. Nieraz się ludzie sprzągali między sobą, żeby, żeby im było lzy ta robota. Ale najcięższa robota to była przy żniwach. Chłopy musiały sic to zboże, baby odbierały, wiązały snopki, a potem w takie dziesiątki je układały i na koniec był chochoł, żeby to dyz nie zalał. Całą zimę potem chłopy muciły to w stodole. Roboty było okrutne, dużo. Ale u nas był we wsi taki Stachełe i on był mądry na tyle, że sam zrobił taką maszynę do młocenia, do mucenia na motor, jak już ten, co była we wsi elektryka. I chodził od, od człowieka do człowieka, od ludzi do ludzi i mucił na całej wsi to maszyno. Ej, ile trzeba było ludzi do tego, dwanaście czy trzynaście, żeby to wszystko jakoś szło. Ale to była robota wiele lżejsza. No i ten Stachełe chodził i ludziom strasznie pomogał, bez co zarobił kupę pieniędzy. Godali ze Stachełka co dzień miała całą tybetkę pieniędzy o to. A do tej maszyny to trzeba było pomagać se jedni drugim. I jak dzisiaj ktoś ją odrobił u mnie, to ja musiałem iść następno razu u kogoś drugiego. No tak se ludzie pomagali. Ale tyz nic za darmo nie było, bo trzeba było wszystko odrobić. Nieraz to go dali, że nawet jak się krowę do byka doganiało, to tyz trzeba było przy tej maszynie odrobić. A tam robota była okrutnie ciężko. Co jeszcze powiem? W każdej wsi musiał być kowol, musiał być stelmach, musiał być plecionkosz, musiał być jeszcze ceźnie kto, i akuszerka, i znachorka. Każdy se radził jak mógł. Wszyscy musieli pomagać jedni drugim, żeby ta wieś jakoś szła do przodu, żeby to wszystko się jakoś układało. Czasy były strasznie ciężkie. Dzisiaj ludzie nie wiedzą, co to jest robota. I prawda te stare ludzie godają, że byli orobieni jak burę osły, jak ślepe kunie. Dzisiaj ludzie mają strasznie dobrze.
Kujcy sie już czas, niy byda wōm przedłużoł, bo wōm powiym, że na mie tyż niyrŏz gŏdajōm, że mie predki do roboty, ale jak mie fto bliżyj znŏ, to ta dobrze wiy, że jŏ ô choć co zabigōm i lŏtōm za choć cem jak ta suczka Bolka po wsi. Tak że bierã sie i jŏ za jako robotã. Ôstŏjcie z Bogiem, no i do nastympnego. Trzimejcie sie zdrowo.